Hej, hej, moje kochane robaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Shakesa. Jesteśmy po weekendzie Golda. Wydałem pięć miliardów w staty w obydwie postacie, żeby nie było, że jakiś tam jestem ułomno biedny, nie? Eee, w ogóle śmieszne rzeczy jakieś były, wrzucałem jakieś temy do kibla e, z broni epickiej, urosło mi tysiąc kryształu i to nie to, że broń wojownika wrzucałem, bo przecież nie jestem wojownikiem. Wrzuciłem broń maga, e, ryzykując, że dostanę broń wojownika i stracę, i dostałem e, wuwuzele zwiadowcy i nagle z trzech tysięcy zrobiło się cztery tysiące kryształu. <laughs> To magia, po prostu magia Shakesa. Nikt nie wie, o co chodzi. Nikt nie wie, skąd się co bierze. No magia, magia Shakesa. Po prostu czary mary. <laughs> Nie wiadomo, o co chodzi. Nie? Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze. Oni mają tyle problemów i tyle innych rzeczy, którymi się interesują teraz. Wszystkie te zwalone bookhandy, niedziałające serwery. E, no, koleżka miał być aktywny i co? Do, nie dochodzi. Co za koleżka. No, koleżko, jest popołudnie. O, siedmiogłową hydrę Maciej ma szansę. Jednoróg? Czy ty masz zamiar chociaż raz trafić jakoś tak yy, sensowniej? Nie, rozumiem. Tyle twojego, jakieś głupawe hity po dziesięć milionów. jeden siedem, jeden dziesięć. No dobre, dobre te hity, dobre. Ale jaka aktywna gildia, wszyscy w ataku, wszyscy w obronie, poza Lejond Gazem i Pawliku. No ładnie, ładnie. Więc będziemy się dobrze bronić, dobrze się będziemy bronić. To ładnie, to mi się podoba. To mi się nie podoba, bo ta siedmiogłowa hydra mogłaby zginąć. Byłoby miło, co? Byłoby bardzo, bardzo miło. No dobra, lećmy. Plakata zrobiona. Kibelo niezrobiony. Co my tu mamy za itemy? dwa i pół, dwa i pół, dwa, milion dwieście, ale to broni bez kryształu. Jesteśmy po evencie wiedźmy, więc wiecie, co jest grane. Jesteśmy biedni, biedni, rozebrani, więc możemy sobie tutaj upychać wszystko teraz, co nam pasuje. O, czapkę zwiadowcy sobie schowamy elegancko. Coś jeszcze możemy schować. Tą brońkę możemy sobie wrzucić na wieszak. I tyle? No i tyle, bo rękawice mam zajęte i sloty na to mam zajęte. Na razie tutaj trzymamy, żeby były pod ręką, bo tutaj pamiętamy, że mamy jakieś tam rzeczy, które jakieś tam epiki, jakieś coś tam, no i tam powiedzmy. Na razie nie ma potrzeby tam zaglądać. No to jest broń, która do niczego się nie nadaje, więc niech ona sobie tam leży. Bo ona ani do kibla, ani do rozmontowania. Jak wiedźma będzie chciała bronię, to się ją sprzeda, a jak się zapełnimy i nie będzie chciała, to się ją wyrzuci, nie? Proste. Chodźmy tutaj. Druid z koła wyrąbał złota w weekend tyle, że aż magowi majty wypadły. No ale to odcinki dla wspierających polecam yy, wszystkim chętnym.
Dzisiaj też widzę, rżnie trochę pieniądza i trochę grzyba. No nie dostaliśmy żadnego mm, złomu do wrzucenia do kibla i trochę mi smutno. Coś bym chciał se wrzucić. To co bym se mógł wrzucić? Ile mamy epików w ogóle u druida? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, o w mordę ile epików. Dobra, poszła won, wrzucamy se epika. Tyle mamy epików, że ohohoho. Że se wrzucimy dzisiaj epika. A co? Stać nas? Stać nas. I z tego rozmontujemy od razu. A co? Stać nas? Stać nas! Właśnie a propos wspierających, moi kochani. Arctic Cox dołączył jednego dnia, pierwszy dzień, pierwszy raz wspierający. Witamy cię. Pan J K wrócił, pan Janek wrócił, pan Janek, mistrz. Hustle, kustle i nie tylko. James, e, James Semi, witamy, też nowa osoba. Top trzy nowa osoba. Diable Tern do nowa osoba. Fajnie, fajnie, że nowe osoby dochodzą, fajnie, że dbacie o swoją serię, że chcecie, żeby te druidy i magii gówno, gównojady dalej funkcjonowały. Dla nowych osób, które jeszcze nie wiedzą o tym, to powinniście dostać link po, po kliknięciu wsparcia z automatycznym połączeniem z Discordem. Jak macie połączonego YouTube'a z, z Discord, na Discordzie, to automatycznie dostaniecie, automatycznie tam w ciągu godziny po połączeniu zostaniecie dorzuceni do Discorda, z automatu rangę dostaniecie i tak dalej, nie? Więc kto tam ma ochotę, zapraszam. Specjalnie to tak zrobiłem, bo myślałem, że sobie wyciągniemy pięć kamienia na pocieszenie, ale nie, <laughs> ale nie, nie było pocieszenia. Nie było pocieszenia, nie było pięciu kamienia. Trzy tysiące kibla, u baby, tłuścioch Maciej, tłuścioch Maciej. No dobra, zbrojownia, gabinet magii, pierścieni nie mamy, no bo żeśmy się do wiedźmy oczyścili. Mm, co tutaj mamy? No pocztę mamy. Madziary się znowu odbiły, moi kochani. Zobaczcie, co za kolak zrobił. Tutaj pokonał jednego zawodnika. Prawie pokonał całego drugiego. No za kolak był O P, no ale bohaterem króliczek. Także znowu raz na jakiś czas Madziary się odbijają. No i dobrze, bo tracą expa przez to, a my zyskujemy sto osiemdziesiąt darmowej czeci. Cześci, cześci i chwały. Tutaj elegancko zwycięstwo mrokiem, eleganckie pewnie zwycięstwo światłem. I tyle dzisiaj zwycięstw. Wodę na wodę przegrałem e, druidem, ogień na wodę również przegrałem druidem. Więc mamy dwa dwa, dziesięć pozycji zyskałem za zwycięstwo. Mamy dwa dwa i decydujące starcie, ale zanim to, jak był event petów, zobaczcie, jak nakarmiłem ponika, moi drodzy. Ponik z puchu. Ponik z puchu. Mm, ponik ognik też z puchu. No i złotka spuchła. Wszystkie te moje królewskie pety, które teraz karmimy, puchną. To są moje królewskie pety, yy, które będą karmione. Tutaj niestety wszystko musi iść w tyrka, a w A w mroku już też w nic, tylko że nie mam żadnej jeżynki, więc nie nakarmię, a karmiłem co? Kulkona i zębiora. No okej, no, no jest jak jest. No to albo dwa trzy, albo trzy dwa, zobaczmy. No raczej dwa trzy, bo nasz y, klocek jest jeszcze tak słaby, że nawet nie ma szans, żeby cokolwiek pomógł tam w rywalizacji z tym Posejdongiem dwieście, jak widzicie. No a Tyrek dwóch petów nie pokona, no jednego pokonał i na hydrowirze się już wykrzoczył. Więc y, no dwa trzy. dziesięć ataków jeszcze dzisiaj nie mam, więc będziemy tutaj je dziubać. No i co nam zostało? Pocztę pokazałem, tu zostały nam tylko ataki. No dobrze, jutro wbijemy sobie czterysta dziewiętnasty level. Mm, mm, mm. Już prawie czterysta dwudziesty, już prawie, już blisko, już blisko. Może jakiś level z kalendarza niedługo by wpadł. No nie tak szybko, nie tak szybko, Maćku. Jutro pięć cytryn, ponik się ucieszy, że będzie miał jutro znowu karmienie. Mm, mm, mm. To co, to tyle u naszych koksów dzisiaj, no. U naszego koksa to tyle, no bo zostało dziesięć ataków, które sobie zrobimy w między, we, we, we międzyczasie. A w międzyczasie zajrzyjmy do maga, bo u maga też jest sytuacja taka, że ośmiogowa hydra, haps, nic ciekawego się tu nie wydarzyło. Plakata zrobiona, do kibelka, czy coś dostaliśmy do kibelka gównianego z misji? Zobaczcie, ile z misji itemów, no nic. No ta broń jest fajna do rozmontowania, więc my ją zaraz tutaj rozmontiren, gejen, gegangen. Yy, wsadźmy sobie trochę rzeczy na Mm, tutaj. Klaty nie możemy, pasa już mamy, buta już mamy, klatę już mamy. No dobra, czyli to już to tyle, tak? Czyli te buty, ten pasek, ta klata i ta klata to do sprzedaży. To od razu rozmontujemy, bo to jest za milion czterysta kryształu. Do kibla tego wrzucać nie będę ryzykować, że mm, wypadnie mi broń wojownika i stracę ten kryształ. Rozmontujemy, weźmiemy sobie czterysta kryształu. Mm, możemy sobie zrobić ataki w ogóle, musimy. Nie możemy, tylko musimy, bo ja muszę jak najszybciej dziesięć ataków zrobić, bo się dzień kończy. No, dobra. Zbrojownia, gabinet magii, nic. Talizmanty, czyli co? Czyli ozdoby nie mam, bo wszystkie wyprzedałem we weekend. Tutaj też mamy jeszcze jakieś piki odłożone. No dobrze, czyli też nie mamy nic do kibla. No zobaczymy, co koło na to powie. Jest jakaś klata, jest piętnaście milionów, są trzy grzybki, piętnaście milionów. No, no, druga klata. E, to co, jeszcze grzybki piętnaście milionów? Nie, jedenaście milionów, dobrze. Jeszcze grzybki, jeszcze grzybki, jeszcze grzybki, buty i grzybki. No i dobra. No i zobaczmy, co tu dostaliśmy. Klaty za dwa czterysta to raczej odłożymy. Buty za dwa pięćset raczej odłożymy. Ozdoba i tu milion dwieście. To daje milion sto, jak sprzedamy do wiedźmy, to daje milion dwieście. Co ma więcej kryształu? To ma więcej kryształu, czyli to sobie odłożymy, a to sobie wrzucimy do kibla. Te milion sto za dwieście kryształu sobie po prostu wrzucimy do kibla. Gdyby to było trochę droższe, to pewnie byśmy to sprzedali przez wiedźmę, a że nie jest, no to nie. I tutaj też trzy tysiące. Toalety?
No i dobra, Don Jinjong się tutaj wypasł przez weekend, potrójne, potrójne pety karmiliśmy, widzicie, Don Jinjong, Kulkon i Zębik, bo będziemy trzy dwusetki z nich robić, żeby nam staty puchły. Ponik troszeczkę mniej tutaj urósł. Za to jeśli chodzi o ziemię, to klocek już jest koksem i teraz krapier przyjmuje jedzonko, ogień no to wiadomo co, ponik ognik, forever, nie ma tutaj dyskusji. Jeśli chodzi o wodę, to rybka lubi pływać w śliwce. Jak my dzisiaj w petach tu wyglądamy? Dzisiaj trzy zwycięstwa, czyli mamy trzy jeden, idziemy na cztery jeden, ewentualnie na trzy dwa. W każdym razie jest pozytywne win ratio, więc jest dobrze. Poseidon tutaj prawie zlał tego Hydrowira, dobry Poseidon, dwadzieścia sześć cześci, dwadzieścia sześć cześci i zero zmian pozycji w rankingu. Smuteczek trochę, smuteczek trochę, smuteczek. Tutaj co było? Tutaj Jadun skillowo pokonał, za pięćdziesiąt punktów dwie pozycje zyskał i Światło też wygrało. Czyli przegraliśmy ostatnią walkę, czyli to, co zyskaliśmy przez te trzy walki, to w tej czwartej żeśmy stracili. Więc generalnie mamy tą samą, tą samą pozycję, którą, którą mieliśmy wyjściowo, gdzieś koło top czterdzieści, top dwanaście, o proszę. Proszę, proszę, gdybyśmy wygrali i dostali ze sto punktów, to skakujemy. No kurczę, jakbyśmy wygrali i dostali, nie wiem, sto trzydzieści, to nawet na top cztery, ale nie oszukujmy się, yy, najprawdopodobniej nawet nie wygramy, więc nie ma co tutaj rozważać takich trudnych dylematów, bo to są trudne dylematy, nie ma co rozważać ich, jeżeli i tak wiemy, że raczej, że raczej to jest kupa. Chociaż już Poseidon, no Klocek z Poseidongiem, no zobaczmy. No tu będą uczciwe pojedynki. Klocek z Poseidongiem musi wygrać, bo musi coś zaczepić Hydrowira, jeżeli chcemy myśleć o tym, żeby Tyrek tego Hydrowira dobił, a to nie wygląda na to, że Klocek w ogóle wygra. To nie wygląda na to, że Klocek w ogóle wygra. No chyba, że teraz zapoda Krytyksona, no ale to, to, to jest lipa. No Tyrek nie może tracić życia. Tyrek nie może tracić życia. Co ty, Tyrek? Tyrek, weź tam zasuń, no to jedenaście milionów stracił. No bez szans teraz jest, no. Bez szans. Ma tyle samo życia, co Hydrowir, a nie ma uników. I co to za, co to za ciosy? Co to za ciosy? Boże, dramat. Co to za ciosy? Dramat, moi kochani. No i straciliśmy trzydzieści pięć milionów pozycji. Nie, tylko cztery. Dobra. Tragedii nie ma. Tylko cztery. To zakręćmy se teraz tutaj u złodzieja. Może coś wygromy. O, dusze. O, dusze takie istotne, że aż je odłożę. No nie, dobra, wiecie co, nie trolujmy. Dawaj kryształ, chamie. Dawaj, chamie, kryształ. Dawaj klepsydrę w takim razie. Nic nie dawaj. To dał kamień. <laughs> Ja ciekawe, dlaczego mnie to nie dziwi, że dał kamień i nic więcej. I znowu kamień. Fucking shiten z tym kamieniem. Dobra, pięć klepsydr chociaż oddał. Tyle dobrego, tyle dobrego, że oddał chociaż. Dobra, poniki nakarmione, poniki, ogniki i rybki nakarmione. Dobrze, tu byliśmy? Nie byliśmy tu wcale. Maćku, czegośmy tu nie byli? siedem i pół, dwanaście osiemset, czyli grube podexpa. Grube podexpa. Zróbmy tutaj pięć ataczków na Orkalisa. No, kolega z gildii może się nie obrazi, ale duszę daje, więc no... Więc no łykamy, więc no łykamy. Myślę, że następną kopalnię jak nastawimy za te cztery dni, to zjedziemy się z dusz. To zjedziemy się z dusz. Coś mi się tak wydaje, że nie będziemy już czekać, że w dwa tygodnie może nazbieramy, może w sumie się już zjechać z dusz, bo w tym rankingu podziemi strasznie podupadliśmy przez to, no. Niby bijemy najwyższego, ale strasznie żeśmy podupadli przez ten czas, kiedy ciułamy te dusze. Mamy cały czas dzięki temu duszę na budowanie kopalni, ale czy to jest dobra droga, to tego nie wie nikt. Co nam zostało? Spuścić komuś się na manto, czyli będziemy się spuszczać na manto po odcinku. dwa czterysta dwadzieścia siedem, dwa dwieście dwadzieścia osiem, dwieście milionów więcej umaga w pieniądzu. Grubo. Grubo, moi kochani, grubo. E, tutaj te itemy, ten item jest gówniany, więc go damy na dół. Rozdzielmy sobie, że gówniane na dół, a porządne na górę. Później będziemy te porządne chować, jak się będziemy zapychać i też będzie fajnie, i też będzie fajnie. No nic, moi kochani, jutro czterysta dziewiętnasty, czterysta osiemnastego jutro raczej tutaj nie ma co się spodziewać, kalendarz pewnie jeszcze daleko, tak, jutro potka na Intę. Zobaczcie, ile jeszcze te potki mamy, jutro wrzucimy potkę na Intę, będzie jeszcze osiem dni na wszystkich potach. Mm, dość grubo, dość grubo po elewatorze cały czas trzymamy wszystkie poty i tutaj za pięć dni się kończy nieśmiertelka i niestety kalendarz nie mówi nic o nowej. Kalendarz nic nie mówi o nowej, więc za pięć dni może się okazać, że zostaniemy samą potą jedną i drugą bez wytrzymałki, no ale jest szansa, że koło sypnie na przykład, jest szansa, że raz na rok się trafi tu za pieniądz, zobaczymy. Na razie jest jak jest i tak dość długo jak na free to play trzymamy się na tych potach. Ja jestem zadowolony, bo udało się ich elewator wycisnąć i yy, cały czas mamy poty i jest fajnie, i jest fajnie. Także to tyle, kochani, trzymajcie się i do juterka, elu!